Bardzo wymagającego przeciwnika, jakim jest Zawisza Bydgoszcz. I myślę, że tutaj trzeba sobie powiedzieć, że na pewno Zawisza była lepszym zespołem. Lecz myślę, że, że robiliśmy co, co, co w naszej mocy. Myślę, że były fragmenty e, takiej gry pozytywnej w naszym wykonaniu. Myślę, że o wyniku meczu zaważyło, zaważyła czterdziesta czwarta, czterdziesta piąta minuta i zeszliśmy do szatni z dwa zero. Było ciężko się podnieść, złapaliśmy kontakt. Następna bramka na trzy jeden, choć tutaj Zawisza miała naprawdę wiele dogodnych sytuacji. No cóż, mogę powiedzieć, że, że, że dzisiaj ulegliśmy tutaj z lepszym, lepszemu przeciwnikowi. Ta liga się dopiero dla nas za, zaczęła. Będziemy wszystko robić, żeby, żeby eliminować pewne błędy, które, które dzisiaj na pewno były. Tyle.
Za to, że e, udźwignęli to i potrafili wygrać ten mecz u siebie. Mimo tego, że musieliśmy grać w ataku pozycyjnym, co zawsze jest trudne. Przede wszystkim przyjechał tutaj dobry zespół. Zespół, który jest beniaminkiem, ale z Dolnego Śląska beniaminki są bardzo mocne, co choćby pokazał poprzedni sezon. Cieszę się też, że Górnik Wałbrzych wraca na salony, bo to jest klub z tradycjami, klub z kibicami i, i fajnie, że takie kluby wchodzą na rozgryw-, do rozgrywek centralnych. Co do meczu, tak jak już trener powiedział, mieliśmy kilka sytuacji, nie udało nam się ich wykorzystać. W tej końcówce akurat szczęście sprzyjało i, i te dwie akcje zakończyliśmy bramkami. W drugiej połowie troszeczkę inaczej chciałem zagrać, chciałem poczekać na Górnik, ale nie realizowaliśmy tego dobrze, bo powinniśmy z tego wychodzić z wieloma sytuacjami, a muszę powiedzieć szczerze, że Górnik bardzo dobrze radził sobie z tym i to świadczy o, o klasie tego zespołu. To na pewno nie jest zespół, który będzie tracił punkty, to będzie zespół, który będzie zdobywał wiele punktów i na pewno, na pewno będzie jedną z ciekawszych drużyn w tej lidze. Widać, że chcą grać piłkę, mają bardzo ciekawy przód, groźny. Morawskiego, który świetnie tą drużyną dyryguje z przodu, w środku pola, można tak powiedzieć. Dlatego cieszą te punkty, tym bardziej, że to są pierwsze punkty w tym sezonie. Zaczęliśmy dobrze i mam nadzieję, że teraz będziemy tylko kontynuować to i w każdym meczu będziemy podtrzymywać tą passę, która się, mam nadzieję, dzisiaj zaczęła.
Zawsze przed każdym meczem jest taki przyjemne, znaczy przyjemne bądź nieprzyjemne uczucie niepokoju, ale nie wiem, czy to jest trema, czy strach na pewno to nie jest. Wiadomo, że to jest piłka, wszystko może się wydarzyć. Była sytuacja przy zero zero, gdzie sędzia pokazał spalonego. Różnie to mogło być, mógłby troszeczkę prędzej biec zawodnik i, i, i nie byłoby spalonego i byśmy musieli gonić wynik, co zawsze jest trudne, co na pewno by spowodowało, żebyśmy byli nerwowi na boisku, a Górnik mógłby szukać e, szans w kontrze. I w każdym meczu tak się może wydarzyć. E, liczyliśmy na to, że szybko strzelimy bramkę. Niestety te sytuacje, które wypracowywaliśmy, nie, nie kończyły się bramkami. Dobrze bramkarz bronił, troszeczkę szczęścia czasami e, nam by zabrakło. Ale ogólnie rzecz biorąc, chyba można być zadowolonym. Myślę, że to było dobre widowisko. Jedna i druga drużyna próbowała grać w piłkę, nie było jakiegoś walenia, tylko rozgrywanie piłki, co myślę, że na tym poziomie rozgrywek też się za często nie zdarza. Były takie momenty, gdzie na przykład Wojtek Okińczyc wychodził, obok był Paweł Kanik i myślę, że lepszym rozwiązaniem byłoby mijanie bramkarza albo zagranie piłki do Pawła.
Aha.
Też Paweł parę razy był na boku, mógł ją wycofać. No, czasami brakowało takiego zgrania, co, co jest normalne w sytuacji, gdzie się trenuje od kilku tygodni razem, gdzie Śliwka praktycznie dwa tygodnie do nas temu doszedł i, i tak można to dalej kontynuować, że, że ten czas na pewno nam jest potrzebny, takie automatyzmy, gdzie, gdzie drużyna się dobrze broni, są bardzo potrzebne, aczkolwiek było kilka takich akcji, które, na, nad którymi pracujemy i które nam wyszły.
Mhm.
Przede wszystkim podobało mi się jedno zagranie Okińczyca, które do Pawła Kanika w drugiej połowie posłał na jeden kontakt. To jest naprawdę dla obrońców, ja sam kiedyś grałem i wiem, jak trudne do przeczytania i parę już takich zagrań było. Mam nadzieję, że będziemy ich mieli jeszcze więcej, bo na pewno będziemy musieli się z tym zderzyć, że co, co dwa tygodnie będzie przyjeżdżała tu drużyna i będzie czekała na nas i szukała szans na kontrę i my to musimy lepiej robić. Myślę, że jeśli chodzi o rozegranie, były dobre momenty, ale były też niepotrzebne, niepotrzebna nerwowość. Myślę też, że czasami też moi zawodnicy z kolei w trudnych momentach mogli wybijać piłkę, a niepotrzebnie chcieli wyjść z niej kiwką czy jakimś przyjęciem. No muszą po prostu jeszcze wyczuć moment, kiedy...
Mówią, że Pan im tak każe.
Tak, bo ja nie pozwalam wybijać, ale, ale ja nie pozwalam wybijać w momencie, kiedy są dobre, na dobrej pozycji.
No. Żeby nie wybijać.
Ja, im, ja od nich wymagam tego, żeby byli na dobrej pozycji, żeby zawsze mieli czas na przyjęcie i rozegranie. Natomiast były takie momenty gdzieś w rogu, gdzie nas Górnik spresował na boku, a mimo wszystko czy Tara, czy Gaudio, czy Patryk, czy tam ktoś inny, czy Stefan, gdzieś pchali się w kiwkę na dwudziestym, trzydziestym metrze. To akurat nie jest potrzebne, to lepiej albo do tyłu zagrać, albo po prostu zagrać do przodu i wyjść do, do przodu, a nieraz w drugiej lidze z takiej wybitej piłki wpadnie bramka, bo często obrońcy gdzieś tam się zagapią. Natomiast nie jest to coś, co ja chcę, żeby grali, ale są takie sytuacje na boisku, że trzeba po prostu tak zagrać i, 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 i w ten czas jest bezpiecznie, szczególnie jak się prowadzi jeden czy dwa zero.
I nie wiem, czy to wynika z tego, że w pewnym momencie się tak dobrze poczuł, czy był zmęczony. Bo jest to zawodnik, który świetnie czyta grę, potrafi odebrać wiele piłek, potrafi rozegrać piłki, ale ma takie momenty, że się nie tyle wyłącza, co jest bardzo nonszalancki. I teraz się zastanawiam właśnie, czy tak się pewnie poczuł, bo w sumie do pewnego momentu, momentu grał dobrze. No i właśnie w drugiej połowie w pewnym momencie dwie takie piłki głupio stracił, z czego było niebezpiecznie. No będziemy pracować na tym, żeby był perfekcyjny, bo od takiej, na tej pozycji tego się wymaga i od Łukasza, Gaudia, którzy grają tych defensywnych pomocników, czy ewentualnie Tomka, czy Rafała, którzy będą bardziej ofensywnie grali, bo to są zawodnicy jakby mniej mają predyspozycji defensywnych, Rafał i Tomek, ale myślę, że jak będą w formie, to też zmienię ich i będą potrafili też lepiej bronić, co chyba do tej pory im się nie, nie najlepiej udawało, ale ja wierzę w to, że zawodnika, który potrafi rozegrać piłkę, łatwiej nauczyć bronić, niż takiego, który tylko broni, atakować, bo to jest zawsze trochę trudniejsze, więc mam nadzieję, że z czasem i Rafał, i Tomek będą też lepiej bronić i w ten czas będą jeszcze bardziej pożyteczni dla drużyny.